Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na przegląd do sklepu Action. To będzie drugi przegląd w tym tygodniu. Tutaj mamy taki zestaw do szkicowania w puszce. To jest takie metalowe opakowanie. Zestaw składa się z trzydziestu części i tutaj macie na rysunku, co powinien zawierać. To jako taka nowość, której wcześniej nie widziałam w tym wcześniejszym sklepie, jak robiłam przegląd w tym tygodniu. Następnym produktem, którego też wcześniej nie widziałam, była taka bambusowy organizer na biurko razem z ładowarką bezprzewodową. bezprzewodową. Trzyletnia gwarancja, tutaj dziesięć watów napięcia. Tak wygląda. Kolejnymi produktami są takie kosze bambusowe. Tutaj są trzy różne rozmiary. Największy kosz za prawie osiemnaście złotych. Tutaj średni w cenie czternastu złotych. I kolejny taki najmniejszy w cenie dziesięciu złotych. Ja tutaj pokażę ten średni kosz, żebyście widzieli, jak on wygląda. Wewnątrz taki biały materiał. I tutaj też, jak widzicie, od spodu jest ta, ten bambus. Wydawał się taki bardzo solidny. Poniżej jeszcze z nowości kosz na pranie, dość duży, plastikowy, w cenie szesnastu złotych. Tutaj macie trzydzieści trzy litry pojemności. Kolejnym produktem jest taka platforma obracająca się, plastikowa w cenie dziesięciu złotych. To bardziej taka tacka, którą można obracać. Średnica dwadzieścia trzy centymetry. Całkiem solidnie wykonana. Następnie takie kubki na napoje na wynos w cenie prawie dziewięciu złotych. Dość małe, zwykłe, plastikowe. Odcienie takie bardziej właśnie pastelowe. Kolejne są takie butelki półtora litrowe, plastikowe w cenie prawie dwunastu złotych. To też pokazuję jako nowość. Tutaj macie obrus w cenie prawie dwudziestu trzech złotych. Wymiary sto czterdzieści na dwa metry. Też wcześniej nie widziałam. Dodatkowo gofrownice takie malutkie, które robią furorę w cenie czterdziestu pięciu złotych. Małe foremki do pieczenia w cenie prawie ośmiu złotych. Ale spójrzcie, że one są naprawdę malutkie. Tu macie różne warianty. Następne nowości to już na dziale ogrodniczym. Zestaw lamp ogrodowych solarnych za sześćdziesiąt złotych. Jak widzicie, widzicie, są całkiem duże, sporych rozmiarów. Tutaj doniczka dekoracyjna w cenie czterdziestu pięciu złotych.
Do wyboru taka żabka i taki krasnal. Ja tutaj od góry Wam pokażę, jak to wygląda. Nie podnosiłam, bo były dość ciężkie. Kolejne produkty w cenie trzydziestu złotych, takie domki L E D owe, solarne. Są różne wzory, różne kolory. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest dość taki średni. Ja tutaj Wam wezmę ten jeden domek i mniej więcej pokażę, jak on wygląda. Wykonanie całkiem ok. Taka ozdoba do ogrodu. Kolejny produkt to tutaj będzie taki stoper pod drzwi, kilogramowy w cenie prawie czternastu złotych. Dwa rodzaje do wyboru, dwa odcienie złota i srebra. Muszę Wam powiedzieć, że był dość lekki. Następnie poduchy. Ten większe już wcześniej pokazywałam. Tutaj macie mniejsze, paletowe za trzydzieści złotych. Kolor jest taki bardziej grafitowy. Przechodzimy dalej i tutaj też są poduchy na krzesła ogrodowe w cenie czterdziestu złotych. Tutaj tak naprawdę te wszystkie poduszki są w tej samej cenie, tylko różnią się tym wzorem. Tutaj kolejny taki wzór w kratę i następny też taki bardziej szary w jakieś liście. Teraz mamy mebelki. Tutaj zaczynamy od takiego stolika nocnego. On jest bardzo mały, muszę Wam przyznać, siedemdziesiąt złotych. Taka szafka nocna, ale bardzo malutka. Kolejny jakiś taki stolik w cenie czterdziestu pięciu złotych. Połączenie drewna i metalu. I tutaj bardzo fajny stolik z gazetownikiem za sześćdziesiąt pięć złotych. Ten mi się bardzo podobał. No i jeżeli chodzi o ten pierwszy stolik nocny, to jeszcze był w takim jasnym odcieniu tego drewna. Kolejne to takie miski z drzewa mango w cenie czternastu złotych, dość małe. To też wcześniej ich nie było. Następnie mamy takie podkładki dekoracyjne w cenie prawie dziewięciu złotych. Tutaj były do wyboru dwa wzory, całkiem grube. Odcienie takie właśnie bardziej jakby pastelowe. I dość duże są te podkładki. Kolejne to są tacki drewniane.
I tutaj macie cenę prawie siedemnastu złotych za taką tackę bambusową. Tak ona się prezentuje. Dość lekka. I tutaj obok jest kolejna cena, prawie dziesięć złotych, również za tackę i mi się wydaje, że to akurat te tyle kosztują. Drzewo, ten kolor drzewa jest taki bardziej jasny i tutaj największa tacka w cenie prawie dwudziestu dziewięciu złotych. Ona jest naprawdę olbrzymia. Wezmę tutaj na szeroki kąt, żebyście zobaczyli ją w całości. Po boku takie uchwyty, ale naprawdę olbrzymia taca. No i tutaj wyżej jeszcze macie tacę w kolorze czarnym, już też troszeczkę inne ceny, dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć złotych za tę mniejszą. Następnie jest taka taca na podłokietnik w cenie czternastu złotych na jakąś kanapę, na fotel. Można sobie coś położyć. Też uważam, że fajne rozwiązanie, jak ktoś nie ma stolika. Obok było takie pudełko na biżuterię w cenie dwudziestu pięciu złotych. Dość duże, ale jeżeli chodzi o te wykonanie, to tak nieszczególnie mnie jakoś przekonuje. Widać różnego rodzaju niedoróbki. Tak więc jak kto lubi, jak kto woli. Kolejnym produktem sztuczne rośliny za osiemnaście złotych. Taka doniczka z magnolią. Powiem Wam, że te doniczki były całkiem ciężkie. Zazwyczaj te sztuczne kwiaty mają takie bardzo lekkie doniczki, a tu akurat były dość ciężkie i uważam, że te kwiaty też są bardzo fajnie zrobione, bardzo ładnie wyglądają. Następnie taki organizer do makijażu plastikowy w cenie piętnastu złotych. Tutaj za bardzo nie miałam jak tego złapać. W ten sposób się prezentuje. Dość duży. I to już tak na całkowite zakończenie tego przeglądu. Dziękuję Wam za obejrzenie i zapraszam na kolejne przeglądy. Pa, pa!